Witajcie. Ukraiński film propagandowy, krótki, ale wymowny. W stosunku do nas Polaków, sceny bojowe. Ale zanim dojdę do sedna tego nagrania, Business Insider. Ukraińcy wracają do domów na Wielkanoc. Ruch graniczny największy od wybuchu wojny. Każdy nakarmiony komunikatami z telewizji odbiera, ma takie jakby, ale jak to? Przecież tam jest wojna. Uciekali i teraz sobie wracają. Każdy, kto czuje zagrożenie własnego życia, nie wraca tam, gdzie może zginąć. A tu mieszkamy w Polsce, bierzemy co się da, ale na święta to może wrócimy na Ukrainę. A ty dalej bierz nadgodziny i pracuj coraz dłużej, bo ktoś na to musi zarobić. To jest mapa Ukrainy z zaznaczonymi działaniami wojennymi. Ten cały obszar jest wolny od działań wojennych. Tutaj na kolorze takim czerwonym, tutaj jest cała linia frontu i tutaj są największe działania wojenne. Rosja zajęła te obwody, najbardziej rosyjskojęzyczne, okopała się, tworząc umocnienia zwane linią Wagnera. Natomiast nam się mówi, że jesteśmy zagrożeni. Naprawdę? Ale już Ukraińcy bliżej konfliktu krążący po świadczenia tam i z powrotem, to już nie są zagrożeni i bliżej, i bliżej wojny. Wracają sobie i jadą z powrotem do Polski. Tak, no, czyli tak, my jesteśmy zagrożeni, ale oni bliżej, bliżej konfliktu nie czują się zagrożeni, ale my musimy się czuć zagrożeni. Oczywiście zaczniemy być, jak nie zmienimy tej głupkowatej polityki. W jednym z wywiadów Bartosiak użył pojęcia ataku wyprzedzającego.
Uważa pan, że Polska powinna brać pod uwagę uderzenia wyprzedzające na wojska rosyjskie stacjonujące w obwodzie kaliningradzkim i na Białorusi?
No nie, ja tak uważam, tylko że to jest przecież to wynika z wypowiedzi polityków i zakupów wojskowych. Przecież po co kupujemy to wszystko?
Ale uderzenia wyprzedzające, czyli co? Mamy informacje wywiadowcze od Amerykanów, że następuje zgrupowanie wojsk na granicy z obwodem kaliningradzkim czy na granicy między Polską a Białorusią i my uderzamy pierwsi?
No i to jest cały problem, dlatego że to jest kwestia strategii aktywnej obrony. Nie da się prowadzić tylko kwestii obronnej między Warszawą a Brześciem. Skoncentrujmy się na tym odcinku. Chyba że wpuszczamy głęboko aż pod Warszawę, tak, w płaskim terenie Rosjan i obronimy o linię Wisły, bez możliwości operacyjnego uderzenia wyprzedzającego na gromadzące się i koncentrujące się wojska rosyjskie. Tak?
Ale czy Polska może podjąć taką decyzję bez zgody NATO, bez zgody Amerykanów?
No i właśnie problem polega... No właśnie. <clears throat> To jest oczywiście rzeczywiście działanie przeciwko sojuszowi i w szczególności Solidarności Sojuszniczej artykułu 5 i też Bardzo niepokojące Amerykanów, bo Amerykanie bardzo nie lubią, jak to się eskaluje bez ich zgody, a oni są hegemonem świata zachodu i w ogóle chcą być hegemonem świata, utrzymać się. I dlatego kupujemy od nich systemy i będą kontrolowali, czy my się tak zachowujemy.
Popełniamy błąd?
Natomiast państwo polskie, w tym włodarze i decydenci, którzy kupują sprzęt, muszą się zastanowić. Ja właśnie żądam w debacie publicznej tego, żeby powiedzieli, czy my kupujemy pod strategię aktywnej obrony, bo właśnie będą takie ograniczenia, że Amerykanie będą kontrolowali targeting. Więc czy ma sens, że my to kupujemy właśnie pod takie zdolności?
Czyli klucz, istota...
A jeżeli chcemy to kupować, to musimy zrobić tak jak Izrael, że mamy własną pętlę decyzyjną, własne systemy targetingu i wtedy sami decydujemy, tak jak Izrael, o użyciu sił zbrojnych swoich wyprzedzająco i Amerykanie nic nie mogą podskoczyć, bo nie kontrolują tak zwanej pętli decyzyjnej.
Ale czy uważa pan, że my w ogóle, znajdując się w takiej sytuacji, nie mając możliwości sami bronić się dzisiaj, możemy podskakiwać Amerykanom?
To prawda, że nie możemy podskakiwać Amerykanom, słusznie pan to ujął, ale może...
To jest pan tylko prowokatorem.
Czyli powiedzmy sobie wprost, to my mamy zaatakować, bo zakładamy z góry, że Rosja to na pewno nas zaatakuje. Nie zaatakowała, nie daje takich przesłanek, nawet płyną komunikaty, że nie chce zrywać kontaktów dyplomatycznych, ale Bartosiak jako specjalista sugeruje atak wyprzedzający, bo zakładamy z góry, to trzeba podkreślić, zakładamy. Czujecie manipulację? Perfidne i chamskie, coś co nazywa się gotowaniem żaby, wciąganie Polaków w otwarty konflikt. Co wiemy z historii? Co najlepiej działa na Polaków? Trzeba zagrać na emocjach związanymi z historią. Tak, to jest Bogurodzica. Od razu przypominają się te rycerskie sceny obrazujące naszych przodków przed bitwą. Długo nie trzeba szukać. Bitwa pod Grunwaldem, ta epicka, ta scena wymowna, podnosząca morale Polaków, taki, jak to powiedzieć, romantyzm polski.
I ten wymowny moment, ukraińska flaga na górze i dodana Polska na dole. Czujecie hierarchię? Na górze ukraińska flaga, tutaj na dole, jak ten polski bohater z serialu Sługa Narodu, polska flaga na dole. Teraz wiecie, gdzie będzie wasze miejsce w hierarchii. W państwie złączonym z dwóch państw i gdy bombarduje się nas komunikatami o Rosji, co chce świat zdobywać, w czasie takiej hipnozy bez walki tracimy własną suwerenność. Wymyślają takie z dupy hasła, ruski mir i tak dalej, i takie podobne. Ktoś może to w ogóle zdefiniować. Przywołują czasy Stalina i wrzucają w obecne. Jak historia, czy to nasza, to od czasów końca II wojny światowej, to te systemy po prostu, to nie jest jeden taki jednolity system. Są czasy do 56 roku, czasy stalinowskie, później, tak już mówiąc z perspektywy samej Polski, mamy czasy Gomułki, które już się różnią od czasów stalinowskich, później mamy czasy Gierka i tak. To po prostu nie można wrzucać i przywoływać jakichś najgorszego momentu z historii do dzisiejszych czasów. To tak po prostu nie działa. Żyję na tym świecie ponad 40 lat, haśle tego miru. Jedynym mirem od strony Rosji, mówię tu o czasach, gdzie nasza polityka polska była jeszcze nie tak agresywna, to były tanie surowce i ogromne rynki zbytu. Zawsze się mówiło przecież, że Rosja to studnia bez dna i można było tam pchać towary, firmy pracowały, tir za tirem wyjeżdżał, bo Rosja potrzebowała produktów. Ale trzeba było zrobić, co USA każe, czyli odciąć się od Rosji i Dalekiego Wschodu, oczywiście od Chin. Małymi krokami przygotowują nas i zlepiają w jeden byt. Chodzi o Polskę i Ukrainę. Dojdzie do tego, że prawnie będziemy już tak złączeni, zrównane prawa, świadczenia, wojsko polskie podległe pod Ministerstwo Obrony Ukrainy, że zmiany nazwy Polska będzie tylko formalnością. Ale o co w tym wszystkim chodzi?
Amerykanie mają jedną zasadę. Jeżeli mają 10 przykazań bożych, to pierwsze jest takie, że są potęgą morską i bezpieczeństwo zależy od kontroli Pacyfiku i Atlantyku i eliminują wszystkie floty przeciwne. Idą na wojnę z tego powodu. Drugi, że w Eurazji nie może powstać hegemon, który będzie kontrolował konsolidację gospodarczą kluczowej części Eurazji, czyli nie będzie robił pieniędzy w konkurencji do kapitału amerykańskiego i technologii amerykańskiej. Amerykanie idą na wojnę z tego powodu.
Z tego powodu, a nie z powodu demokracji, Amerykanie dołączyli w odpowiednim dla nich momencie do I wojny światowej, z tego powodu dołączyli do II wojny światowej, z tego powodu poszli na trzecią wojnę światową, czyli zimną wojnę.
W książce 4 lata w Białym Domu autorstwa Zbigniewa Brzezińskiego możemy przeczytać taki fragment. Na początku września prowadziłem w Białym Domu sesję informacyjną dla grupy przywódców politycznych. Zanotowałem w moim dzienniku, że pod koniec zebrania, w którym brał udział senator Robert Byrd, zadano mi pytanie, co będzie, jeżeli po roku 2000 rząd Panamy po prostu nagle ogłosi, że zamyka kanał celem dokonania jego napraw. Bez chwili wahania odpowiedziałem, w takim przypadku zgodnie z przepisami traktatu będziemy musieli wkroczyć i zamknąć rząd Panamy dla dokonania napraw. Koniec cytatu. Rozumiecie, co znaczy kontrola szlaków handlowych bez ogródek? Tu niby było mówione w latach 70. w takim żarcie, ale to sugeruje i pokazuje, do czego są zdolne Stany Zjednoczone, jeżeli chodzi o kontrolę szlaków handlowych, a kanał panamski jest jednym z najważniejszych przepływów w szlaku handlowych Stanów Zjednoczonych. Bez ogródek, bez pytania, nie bez powodów. Wkraczają zbrojnie, rozpierdzielają kraj i nie ma przeproś. I nikt na świecie nie będzie oskarżał, że napadli, że to była wojna zbrodnicza i takie tam podobne. Nic. W roku 2013 Chiny ogłaszają swój wielki projekt ekonomiczny. Jeden pas, jedna droga. Znany też pod nazwą Nowy Jedwabny Szlak. W skrócie, jest to przerzucenie transportu morskiego na transport kolejowy. Raz, że pociąg jedzie szybciej niż płynie statek. Dwa, USA traci kontrolę nad tak wielkim przepływem towarów. Szlaki miały prowadzić przez Euroazję, Europę Wschodnią, czyli przez Rosję. Polska też miała na tym sporo ugrać. Miała być portem przeładunkowym do Europy Zachodniej. W 2016 roku było nawet spotkanie prezydentów Polski i Chin.
Tej wielkiej idei jednego pasa i jednego szlaku, o tym, w jaki sposób Polska mogłaby w tej wizji rozwoju współpracy Chin z Europą wziąć udział i mam nadzieję, że Polska stanie się taką swoistą bramą do Europy dla Chin, nie tylko pod tym względem symbolicznym, ale przede wszystkim także faktycznie pod względem gospodarczym, że będą realizowane wspólne inwestycje, że będzie realizowana współpraca, która umożliwi wykorzystanie naszego potencjału portowego. Myślę tutaj przede wszystkim o O porcie gdańskim, bo tam mamy terminal dużych głębokości, tam mogą wpływać największe kontenerowce, jakie w ogóle istnieją na świecie i tam może się rzeczywiście odbywać ta niezwykle intensywna wymiana towarowa i wymiana gospodarcza.
Nie wiem, czy to spotkanie było tylko grą polskiego rządu, ponieważ pod koniec roku 2016 zostaje podpisana umowa w sprawie wzajemnej współpracy w dziedzinie obronności z rządem Ukrainy. Tak, w sprawie obronności, czyli to, co się obecnie dzieje, całe te podarki wojskowe, nawet personel wojskowy, wysyłanie polskich żołnierzy ma uzasadnienie prawne, bo już ta umowa została podpisana już wtedy. Wróćmy do 2013 roku. Podczas gdy Chiny rozpoczynają swój plan, na Ukrainie zaczyna się gotować. Dlaczego właśnie Ukraina i Polska? To jest Morze Bałtyckie, to Morze Czarne. Wystarczy postawić w ogniu te dwa państwa od morza do morza, czyli Polska i Ukraina, by skutecznie odciąć Rosję, jak również Chiny od Europy Zachodniej. Towary oczywiście z Chin dalej będą płynąć do Europy, ale już pod kontrolą USA, czyli okrężną drogą, transportem morskim. W szczegóły krwawych zajść na Ukrainie nie będziemy wchodzić. Po prostu obalono legalnie wybranego prezydenta. W siłę zaczęły rosnąć oddziały spod Wilczego Haka. 13 grudnia 2013 roku Victoria Nuland powiedziała: Stany Zjednoczone wspierały Ukraińców w budowaniu umiejętności i instytucji demokratycznych, promowania aktywności obywatelskich i dobrych rządów, które są warunkiem wstępnym spełnienia przez Ukrainę jej europejskich aspiracji. Zainwestowaliśmy 5 miliardów dolarów, aby pomóc Ukrainie w realizacji tych i innych celów, które zapewnią bezpieczną i dostatnią i demokratyczną Ukrainę. Koniec cytatu.
Personal restraint. Since Ukraine's independence in 1991, the United States has supported Ukrainians as they build democratic skills and institutions, as they promote civic participation and good governance, all of which are preconditions for Ukraine to achieve its European aspirations. We've invested over $5 billion to assist Ukraine in these and other goals that will ensure a secure and prosperous and democratic Ukraine. Today, there are senior officials in the Ukrainian government, in the business community, as well as in the opposition, civil society, and the religious community who believe in this democratic and European future for their country. And they've been working hard to move their country and their president in the right direction.
We urge the government, we urge the president to listen to these voices, to listen to the Ukrainian people.
USA wprowadza demokrację. Zapnijcie pasy. Wiem, że na ten temat, na temat tej wypowiedzi były spory, dlatego dokładnie ją zacytowałem. To jest tłumaczenie Google'a z dokładnej wypowiedzi właśnie Wiktorii Nuland. Jest takie pojęcie jak działanie pośrednie i działanie bezpośrednie. Sami ocencie, na ile te 5 miliardów dolarów wpłynęło na krwawe wydarzenia na Ukrainie. Rozpoczyna się lokalny konflikt na wschodniej Ukrainie. Donbas staje w ogniu. USA nawet nie chce słyszeć o rozwiązaniach pokojowych. Prą do coraz większego konfliktu. Niby były porozumienia mińskie, ale w wywiadzie dla Die Zeit Angela Merkel powiedziała wprost, że umowa z 2014 roku była próbą dania Ukrainie czasu, żeby mogła lepiej przygotować się na atak ze strony Rosji. W 2014 roku, teraz mamy rok 2022, to długo czekali na ten atak. Długo i długo tam dziobali. Długo tak się przygotowywali, że Donbas, będący w dużej części rosyjskojęzyczny, był systematycznie bombardowany. Do szkolenia, dostawy broni. Doszło nawet do tego, że w 2019 roku pan Arestowicz mówi o chorym warunku wstąpienia przez Ukrainę do NATO.
С вероятностью 99,9% наша цена за вступление в НАТО – это большая война с Россией. Конечно, крупная война с Россией и переход в НАТО по результатам победы над Россией.
Musi tylko wygrać wojnę z Rosją. Rozumiecie to? Taki malutki szczególik, taki mały warunek. Wygrać wojnę z Rosją. To wtedy was weźmiemy do NATO. I on to powiedział w wywiadzie i mówił to w wielkim przekonaniu. To rok 2019, to trzeba podkreślić, gdzie jeszcze nikt nie rozważał takich normalnych ludzi, nawet sobie nie wyobrażał takiej potężnej wojny, jaka się tam odbywa, taka nawałnica. I on mówi, że Ukraina wejdzie do NATO, jeżeli wygra wojnę z Rosją. No sorry. Każdy by chciał uniknąć tej wojny i prowadzić rozmowy w takim celu, w taki sposób, żeby do tej wojny nie doszło. A tu im stawiają warunek, że chcecie do NATO? No tak to wynika z tych jego słów. Chcecie do NATO? Rozwalcie Rosję w otwartym konflikcie. I mówi to tak, jakby to wojnę już wygrali. Takim po prostu mózgi sprali. I tak się nie mogli doczekać tego ataku Rosji, że przed samym uderzeniem raport OBWE mówi o ogromnym naruszeniu broni, szczególnie w Donbasie i Ługańsku. Czyli był ogromny ostrzał Donbasu i Ługańska. I nikt po prostu nie mówi, bo nam w telewizji pokazywano, jak w tamtym czasie no to tak były tak zwane ćwiczenia, że Rosja zaczyna ćwiczenia wojskowe, rozstawia swoje wojska, ale w tym samym czasie potężna armia Ukrainy, ponad około 600 tysięcy żołnierza również to były rozstawiane wokół Donbasu. Dwie armie już się rozstawiały i to nie było do nieuniknięcia. Minął ponad rok, Rosja zajęła to, co obiecała, tereny najbardziej rosyjskojęzyczne, w tym również najbardziej gospodarcze. Te cztery obwody to jest około przed wojną ponad 50% PKB całej Ukrainy. I to też trzeba zaznaczyć, że te cztery obwody wytwarzały połowę PKB całej Ukrainy, a były najbardziej biedne. Za to zachodnia Ukraina, Kijów, balangi, imprezy, ura bura, co tam, co tylko, fajnie wszystko, tam jest bogactwo, a ci na wschodzie niech sobie po prostu tyrają, tak jak nasz tutaj znany polityk miska ryżu, więc nie dziwcie się, że oni chcieli się odłączyć. I to nie jest, to są po prostu fakty ekonomiczne, które po prostu można dokładnie sprawdzić. Więc ja się po prostu nie dziwię, że oni chcieli tych referendum, chcieli się odłączyć, bo jak ktoś kogoś w odpowiedni sposób traktuje, to i się odwzajemnia. A tam nie dość, że trzeba było zapieprzać, to jeszcze ci na głowę pociski spadały. I mamy co dalej. Wojna trwa, militarnie Ukraina ponosi ogromne straty, Europa nie nadąża w dostarczaniu pocisków, a Rosja zacieśnia współpracę z Chinami. Chiny nie za pomocą przemocy, tylko za pomocą dyplomacji. Zjednają sobie Bliski Wschód. Rozliczenia za ropę przechodzi na juana, a przecież cała siła dolara to była ropa, petrodolary, inaczej mówiąc. Gospodarka im rośnie, Chin. Produkcja stali na przykład to już ponad miliard ton, rozumiecie? W ciągu roku wyprodukowali ponad miliard ton żelaza, a stal jest jednym z podstawowych mierników w badaniach cybernetycznych. Militarnie Chiny, chociaż wolą załatwiać sprawy dyplomatycznie, to potrafią pokazać, na co ich stać, urządzają ćwiczenia wojskowe wokół Tajwanu, a Chiny to również sojusz BRICS, czyli Chiny, Rosja, Indie, Brazylia, a do tego grona aspirują jeszcze Iran czy na przykład Turcja. A my, kraj pokłócony z innymi państwami, z władzami, które widzą tylko wojnę jako jedyne wyjście, a raczej mające takie wytyczne, popełniamy narodowe samobójstwo dla interesów anglosasów. Nie wolno w obecnym czasie przyjmować jakichkolwiek postaw agresywnych. Chociaż trochę znając cybernetykę wiecie, czym się kończy, gdy dwa systemy oddziaływują na siebie sprzężeniem zwrotnym dodatnim, tylko dodatnim. Kończy się moc systemu i bye bye, koniec. Nie dajcie się wciągnąć na tę ckliwą propagandę, na tę chwytające za serce melodie. Może i mają one dla nas znaczenie historyczne, Musimy mieć również świadomość tego, że ktoś zna te reaktywności wywoływane przez te bodźce i robi to świadomie z premedytacją, wykorzystując te bodźce. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia i do następnego. I taka jeszcze w postscriptum mała prośba za pracę związane z nagraniem. Daj lajka, daj suba, bo jednak trochę czasu, żeby to znaleźć te materiały, jak również zmontować cały ten film, to trochę czasu zajmuje, a ja z tego nie żyję, robię to wyłącznie w wolnych chwilach, więc tak jak wcześniej powiedziałem, trzeba pracować, zapieprzać, żeby nasi sąsiedzi mieli dobrze u nas. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia i pozdrawiam.